Klient, kurwa, ostatnim razem nie dał napiwku, więc trzeba mu, kurwa, tutaj go trzeba wyjaśnić w takim razie. Pamiętam tego chuja, ostatni raz napiwku mi nie dał, skurwysyn pierdolony. Więc ja, kurwa, sobie sam wezmę ten napiwek. O, kurwa. Proszę bardzo. Am, nom, nom, kurwa. Jebane. Spierdolę mu całą pizzę, kurwa. Śmieciowi. I chuj mu do dupy. Pozdrawiam wszystkich, kurwa. I tak w ogóle to całkiem spoko. Ciekawe, co zauważy, że ubyło mu kawałek, jeden trójkącik placka. Haha. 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 Kurwa. Chuje jebane. No, pozdrawiam.